Ameryka Południowa jest tak ogromna, że nie sposób zwiedzić ją całą. Pewne obszary, mimo że ciekawe, trzeba odpuścić. Dzisiaj jednak pokażemy Wam, co się dzieje, kiedy nie odpuszczamy. Ale od początku. Z Perito Moreno jedziemy do Bariloche. To nasz główny cel na najbliższy czas. Można to zrobić na dwa sposoby. Pierwszy, szybki i łatwy, drogą numer 40 wzdłuż wschodniego krańca Andów. 2 dni i jesteśmy na miejscu. Drugi sposób, bardziej wymagający i powolny, przecinając Andy i wjeżdżając do Chile. Następnie wzdłuż zachodniego stoku, drogą szutrową, korzystając minimum 2-3 razy z promu, dotrzeć do Puerto Montt, z którego ponownie przecinając Andy dojechać do Bariloche. Po zadaniu sobie powracającego do naszych głów jak bumerang pytania, czy my tu kiedykolwiek wrócimy, wybór był prosty. Witaj przygodo, jedziemy do Chile.
Uważaj na pysk.
Witajcie w kolejnym vlogu. My wjechaliśmy właśnie w strefę międzygraniczną między Argentyną a Chile i jak wszystko dobrze pójdzie, to za pół godzinki będziemy już trzeci raz w Chile, ale nie ostatni. Nie wiemy dokładnie, gdzie dzisiaj uda nam się dotrzeć, ale myślę, że będzie ciekawie.
This voice inside is my only guide. Gonna make sure I'm heard. Hey, hey, getting closer every day.
My już wjechaliśmy do Chile, szczęśliwy, ale słuchajcie, pierwszy raz taka nam się kontrola dokładna trafiła. Był jakiś młody chłopak, więc wiecie, jak to jest. Był taki dokładny, normalnie chyba wszystko sprawdził, wszystkie szafki. Prawie znalazł nasz ukryty czosnek, kurde, pod łóżkami, <laughs> bo nie chcieliśmy wyrzucać. No, ale ogólnie to wiecie, to no jak nic nie przewozicie takiego, no to tutaj nie ma się jakby co stresować, ale śmieszne to <laughs> było normalnie. To już
Przegrzebywał ten samochód chyba z, nie wiem, 10 minut, kurczę.
no, tak z 10 minut tak patrzył, no ale no to wiesz, podejrzewam, że jak to młodzi właśnie mają tak, że muszą wszystko tak jak według reguł, no nie? Z jednej strony dobrze, no po co coś to są te kontrole, tak jak już mają takie przepisy. Zresztą sam powiedziałeś, nie?
No tak, ale troszkę to jest.
No, <laughs> trochę to było takie śmieszne. No, a teraz sobie już jedziemy, na razie nie mamy internetu, więc podjedziemy, tu jest najbliższe miasto, chyba Chile Chico się nazywa. I tam będziemy szukać, może uda się na stacji, więc no, odezwiemy się później.
A ty wiesz, gdzie jedziemy?
Na początek idę do supermarketu poszukać karty SIM, bo to taka dla nas priorytetowa sprawa, dorwać internet, żeby już móc sobie wszystko sprawdzać na bieżąco. Tutaj już też możemy legitnie płacić kartą. Oczywiście w Argentynie też można, no ale tak jak już wiecie, trochę to kosztuje, jest o drugie tyle droższe. A tutaj już wracamy do normalnego kraju, gdzie nie ma inflacji i można używać normalnie karty. Tą łatwiejszą część mam za sobą. Kupiłem SIM kartę marki Entel. Dwie osoby już mi to polecały, właśnie dwóch Chilijczyków, że bardzo dobry internet tutaj jest, także no zaufam miejscowym. Już mi się zaczyna to podobać. Byłem w sklepie, kupiłem tą kartę i później podszedłem obok do takiego okienka, gdzie był taki dział z elektroniką. Tam był jeden młody chłopak. Pomógł mi to aktywować, zadzwoniliśmy gdzieś tam, coś tam poklikaliśmy i działa. Mamy też 1 giga na start, no i sobie to na spokojnie ogarnę, jak można to doładowywać najlepiej, ale już przynajmniej mamy internet, żeby jechać dalej. No co, no jest super, dawno się tak nie cieszyłem. Udało się nam aktywować paczkę nielimitowanych minut, co to mamy gdzieś, ale nielimitowanego internetu przez 7 dni za 25 zł, także możemy szaleć, możemy nawet Netflixa sobie kupić <laughs> i pooglądać trochę filmów.
O, no w sumie.
Zobaczymy, jak będzie chodził internet, ale tutaj na razie 4G+, także super.
No, pasowałoby też od razu zakupki zrobić, nie? Tak jedziemy i mówimy, no porządne te drogi tu mają.
No i to betonowe, tak?
Te pobocza takie właśnie wybetonowane.
Ale sama droga jest zrobiona z betonu, a mimo to wygodna i takie drogi podobno dużo dłużej wytrzymują niż asfaltowe.
No tak. Tak.
Że nawet 50 lat można jeździć po jednej drodze bez naprawy.
O kurde.
Nie wiem, czy to prawda, ale tak słyszałem dziś.
No i pochwaliliśmy po 10 kilometrach, asfalt się skończył, ta droga się skończyła. Więc tak to jest właśnie chwalić.
No, ale podobno te drogi szutrowe w Chile są bardzo dobre, więc ja się tego trzymam i jedziemy.
<laughs>
Skończył się asfalt, ale w zamian dostaliśmy takie oto widoki.
Zatrzymaliśmy się i słuchajcie, już są widoki, jest pięknie i to na pewno była dobra decyzja, że tędy pojedziemy, a nie przez Argentynę. I myślę, że zejdzie nam trochę dłużej niż na początku zakładaliśmy, ale no jak to będzie tak tutaj cały czas wyglądać, a może i nawet lepiej, no to po prostu magia.
We're driving cars on a Mars tonight. We're blasting off to the stars tonight. We wanna go, go. We wanna go, go.
Tak wygląda teren, przez który jedziemy. Na uwagę zasługuje też jezioro o dwóch nazwach. W Chile Lago General Carrera, w Argentynie Buenos Aires. Jest to największe jezioro w Patagonii o powierzchni 1850 km2.
Zatrzymaliśmy się na pierwszy nocleg w Chile i chcemy Was ostrzec, że słowo niesamowite będzie nadużywane w tej podróży, bo
No, szczerze mówiąc, ta droga przebiła chyba wszystkie drogi, jakimi jechaliśmy do tej pory.
<laughs> no, zdecydowanie.
Na ten moment, w sensie przed tą drogą, chyba North Coast 500 w Szkocji była tą najładniejszą.
Ale no to jak jechaliśmy przez Albanię, przez tą taką przerąbaną...
Tak, no też to było piękne, ale ta przebija wszystko rozmiarem, różnorodnością.
Nie, to tak, tak. <laughs> No.
Normalnie mózg się nam zawiesza, jak patrzyliśmy na to wszystko. No dzisiejsza miejscówka też jest niesamowita.
Trochę wieje, więc może nie będzie mnie dobrze słychać, ale patrzcie na kolor tej wody. Tu dzisiaj śpimy. Trochę wieje, no to już mówiłam w sumie, <laughs> ale
Tutaj nie podchodź, bo bardzo wieje.
ej, nie stój tam, Paweł, weź zejdź z tego kamienia.
Tak nas owiewa. Nie jest jakoś bystro.
To właśnie jest Paweł cały. I ja mówię, nie stawaj w takich miejscach, bo mnie to od razu mam ten, a Paweł słuchaj się.
No ale to ja... No to daj mi teraz. No ale patrz, czy tu jest bystro.
No dobrze, no, ale stamtąd się wydawało, jakby był. I jutro, ojej, będziemy jechać tą drogą i tam zauważyliśmy, w tym miejscu, gdzie jest mój palec, że słuchajcie, tam się zawala ta droga, z góry zlatują kamienie i to nawet teraz Jezus, wygląda tak, jakby było zawalone, ale jechał tamtędy już samochód, więc jest przejezdna, no ale do jutra różnie może być, więc liczymy, że jednak damy radę <laughs> przejechać.
Jeszcze tak a propos tej drogi, no to oczywiście jest przejezdna jak najbardziej, ale no nie można jakoś super szybko jechać. My tak średnio mamy gdzieś koło 30 km na godzinę, bo niestety bardzo dużo tutaj jest tej tarki takiej, no i po prostu dziur. No ale jak widzieliście, nawet można <laughs> tutaj cysterną przejechać, co ja naprawdę podziwiam, bo nie wiem, trochę mi się to kojarzy z tymi drogami śmierci. Samochód spisuje się na razie całkiem, całkiem i to bardzo dobrze, bo jeszcze sporo kilometrów nam zostało do przejechania. Dzisiaj mamy już za sobą 50 po szutrze i jutro do kolejnego miasta, jutro albo pojutrze w sumie zobaczymy, bo jakimś cudem w ogóle tutaj w tych górach jest.
Ej, ale jedzenia nie mamy już chyba.
Ale coś byśmy tam znaleźli, a mamy tutaj w ogóle internet. Nie wiem, jak to jest możliwe, jakim cudem techniki to się wydarzyło, ale mamy. I to jeszcze, tak jak mówiłem, nielimitowany. No ale wracając do drogi. 50 km szutru do kolejnego miasta. Później dotrzemy do drogi numer 7, tutaj najpopularniejszej w tym regionie. Jeszcze wam o niej opowiemy w kolejnych filmach. No i całkiem dużo kilometrów na północ, gdzie w większości te drogi są właśnie takie jak tutaj, czyli szutrowe. Nie mówię tego głośno, żeby Sprinter nie usłyszał, no ale tak się to wszystko prezentuje. Jest to na pewno ten obszar jest na pewno wart tego, żeby przez niego przejechać. No ale trzeba się przygotować, że to będzie dłużej trwało, no i nie będzie wygodnie.
A dla ciekawych, co my tu jemy, to na przykład teraz mamy spaghetti bolognese. Zrobiłam wczoraj na 2 dni, także dzisiaj i jutro będzie z głowy. Całkiem dobre, ale muszę popracować jeszcze nad przyprawami, bo czegoś mi tutaj brakuje. Paweł zjadł już swoją porcję. Jeszcze tam coś grzebie. <laughs>
<laughs> Coś tutaj jeszcze wyciągnę. Witajcie o poranku, ja już sobie kawkę popijam. Chwilkę już nie śpimy, ale u nas słońce jeszcze nie zeszło. Stoi na tak wysokiej góry, zaraz wam ją pokażę, chociaż wczoraj już pokazywałem, ale teraz to jeszcze bardziej widać, że z tyłu już pięknie słońce oświetla te góry, no z tymi chmurami to już w ogóle wyglądają pięknie. Tam z tyłu, mam nadzieję, że widzicie, są też ośnieżone szczyty bardziej. No a my jeszcze jesteśmy w cieniu, sobie spokojnie tutaj stoimy. Przeważnie rano mniej wieje, także poranki są takie właśnie bardziej na spokojnie, ciche, fajne. Z tymi porankami to jest jeszcze taka historia, że jak jechaliśmy tym kawałkiem 40, gdzie nie było asfaltu, tym drugim już, nie tym na odludziu, to spotkaliśmy dwóch rowerzystów, po prostu jechali, jeden jechał z naprzeciwka, drugi w naszym kierunku i zatrzymaliśmy się zapytać, czy mają wodę, czy czegoś potrzebują, no bo też mogła ich ta droga zaskoczyć. Przeważnie tam chcieli właśnie, przeważnie obydwoje chcieli po prostu trochę wody, ale nie za dużo, no bo na rower nie można za dużo wziąć. Jeden chłopak był z Francji, wyobraźcie sobie, że on codziennie wstawał o między trzecią a czwartą i dopiero jechał tym rowerem. Przeważnie przejeżdżał 100 km, jak jest dobra droga. No jak taka była jak wtedy, no to pewnie mniej.
No i tak jego podróż wyglądała, więc no naprawdę hardcore. I jechał też do Ushuaii. Wyjechał z Brazylii, także no naprawdę <laughs> kawał drogi. Ja podziwiam te tereny przejechać jeszcze właśnie w tak silnym deszczu. A drugi pan, którego spotkaliśmy, był z Kolonii, z Niemiec. Najpierw przejechał z rowerem, jeśli dobrze pamiętam, to z Portugalii do... Nie z Portugalii, do Portugalii z Niemiec. Później przeleciał sobie samolotem, spakował rower do kartonu i z Brazylii też dojechał do najniżej wysuniętego punktu, ale na tej części lądowej, no bo ziemia ognista to już jest wyspa. Także no ja podziwiam tych dwóch gości, których minęliśmy, to byli naprawdę twardzi zawodnicy. No i tak porównując do tego, co my robimy, no to mocno hardkorowo. A to jest ta góra. Nie wiem, o której godzinie w ogóle słońce tutaj wyjdzie, ale my sobie tutaj jeszcze na pewno trochę posiedzimy, bo jest no przepięknie. Może się też zastanawiacie, czemu my tacy zaskoczeni jesteśmy, że tutaj jest taka piękna droga i w ogóle, że jacyś nieprzygotowani. No ale my już tak robimy, że przygotowujemy się po prostu to, co jest nam potrzebne. Ja tutaj porozmawiałem z dwoma Chilijczykami, jedyni w sumie, <laughs> których spotkałem, ale wypytałem o tą drogę, jak to tutaj wygląda, czy możemy przejechać naszym samochodem itp. itd. No i tego się dowiedziałem, że bez problemu przejedziemy. A jakby reszta nie jest nam do końca potrzebna, więc no wiadomo, jakieś tam stricte atrakcje turystyczne, które chcemy zobaczyć, no to to sobie sprawdzamy. No i tutaj będzie jedna taka. Ale resztę po prostu zostawiamy, jakby to powiedzieć, po to, żeby to odkrywać w trakcie, bo to też jest fajne. I my się tak przygotowujemy, ale nie do końca, żeby właśnie mieć takie zaskoczenie jak wczoraj. No i myślę, że to jest tak też w sumie spoko, że nie wszystko sobie oglądamy na internecie, a nawet jeżeli coś sprawdzamy, to później zapomnimy i tak jest w sumie fajnie.
Robimy śniadanie, to znaczy ja robię. Dzisiaj tak, słuchajcie, żadne tam fifarafa, jakieś owsianeczki inne takie, tylko po prostu bułka z pasztetem, <laughs> bo jak wiecie, przez granicę nie można przewozić żadnych warzyw, więc nie mamy nic. Tam też nam się nie chciało. Paweł kupił coś takiego, Leberwurst niemiecki, jakiś pasztet. No i co? No i takie śniadanie dzisiaj. <laughs> Ale w sumie nawet niezły jest ten pasztet, powiem ci.
No, bardzo.
No. Jednak to co niemieckie to... <laughs>
Jest po 10, my się zbieramy, jedziemy dalej. Z jednej strony mamy takie fajnie, bo znowu zobaczymy coś fajnego, a z drugiej będzie tak jechać. <laughs> Więc no tak słodko-gorzko. No ale co, jedziemy dalej, 50 km minimum dzisiaj. Zobaczymy, może trochę więcej.
Oceans and oceans, paper submarines. Emotions, emotions, blissful hurricane swirling through me. Oceans and oceans, blue, black, and green. Motions, commotions, even with the ship, I'm still drowning. What am I gonna do with all these feelings? Even when the moon cries, leaving us alone, lights fading now. Even when the sun shines, oh, when we got
Po 27 kilometrach dojeżdżamy do drogi, która nie jest szutrowa, a to jest chyba bruk.
O, ja myślałem, że asfalt.
Kostka brukowa.
A to kosteczka. Ciekawe, czy tylko kawałek, czy może coś więcej.
Ja czytałam, że tutaj po prostu tak odcinkami jest. Jest trochę takiej drogi, trochę szutrowej, także musimy się nacieszyć, bo pewnie to nie będzie aż tak długo trwało.
No.
Dobra, jechaliśmy 500 metrów i do widzenia. Koniec drogi.
No ale w sumie ma to sens dla mieszkańców, bo tutaj jakiś nawet mały minimarket był. No a z tej drogi jednak się bardzo kurzy, więc jak tam mieli kosteczkę, no to już to naprawdę podnosi jakość życia, coś takiego.
No, w sumie tak.
To może się nie wydawać, ale to są ważne rzeczy.
dry, I will not leave your side. Oceans and oceans, welling up in me. Emotions, emotions, learning how to dance, but I'm still drowning. What am I gonna do with
Zatrzymaliśmy się, bo tutaj się coś tam panu stało. Jedzie na skuterku z oponą i Paweł mu tam chyba pomoże odkręcić czy coś. Zobaczymy.
Patrzcie, pomyślcie, że jedzie takim skuterkiem po tych drogach. Takie małe kółka, no to na pewno musi go nieźle wyczepać. Ale różne mają ludzie sposoby na podróżowanie.
Zatrzymaliśmy się, ale tak naprawdę tutaj sobie pan radził dobrze sam. Jest z Meksyku, podróżuje już 5 lat tym skuterkiem. Cały czas tym samym skuterem. Popuściło się mu koło, bo ma tak przekręcane po obręczy. No, przez tą drogę, bo to wygląda jak wygląda, więc no, mogą się takie rzeczy wydarzyć. No ale troszkę mu tylko podniosłem skuter, żeby sobie mógł trochę przekręcić. Poradziłby sobie sam, ale no lepiej się zatrzymać, bo czasami takie proste rzeczy czy jakieś tam narzędzia są potrzebne, a tutaj jak tego nie ma, no to jest problem. No i fajnie pogadaliśmy chwilę, gdzie jedzie, gdzie był. Taka krótka rozmowa, ale no bardzo ciekawych ludzi tu można spotkać. Zatrzymaliśmy się na chwilę przy tej drodze. No normalnie nie mogliśmy tego przeżyć, że nie dotkniemy chociaż tego jeziora. Jest tutaj taka kamienista plaża, no taki bardziej żwirek, ale w ogóle nie ma pyłu, no i przez to woda jest po prostu... No i do tego jest to jezioro lodowcowe. Tam pewnie gdzieś te lodowce się topią i zasilają ten zbiornik. No ale po prostu no niesamowity widok.
Test wody.
Kurde, tak, no jest zimno, ale nie jest tak jakoś.
Wszedłbyś?
No wiesz, jak ja lubię ciepłą wodę, ale trochę mogę żałować, jak tego nie zrobię.
No. Popływać w tej krystalicznej wodzie z takim widokiem.
Przebieramy się.
<laughs>
Idę po termometr, sprawdzę sobie ile ma stopni.
Dobra. Leci? W dół, nie?
No.
Chociaż tutaj przy brzegu i tak będzie pewnie trochę wyższa. Ja myślę, że musiałbyś ją zostawić, ten termometr na chwilę.
No, on bardzo szybko reaguje. Jakieś 16 stopni będzie miało.
Myślisz?
Kurde, to Bałtyk czasami tyle ma. Ja ogólnie po prostu uwielbiam zimną wodę, dlatego muszę to zrobić albo grubo, albo wcale. Idę.
Trochę zimno, po chwili musiałem wyjść, ale nie jest źle. Szybko! Dobra, to jakąś fotę i wychodzisz. <laughs>
Ta plaża w ogóle jest prywatna. Tam koło tych schodków jest napisane, że to nie jest toaleta, więc jeżeli właściciele będą tutaj znajdować odchody, to zlikwidują schodki. Więc tak naprawdę korzystamy z tego, bo właściciele to udostępnili. Wyobraźcie sobie mieć taką plażę.
Chwała im za to. To naprawdę jest, no.
No, cudowna. Naprawdę, ta woda. Wiecie, jak się w niej postoi chwilę, to ona już nie jest taka zimna.
No 17 stopni to nie jest wcale tak mało, jak na wodę, która się stopiła z lodowca, no to ja myślałem, że będzie zimniej.
To też nie jest znowu aż tak mało, no. No jest naprawdę pięknie. Wykąpani szczęśliwi.
<laughs> Zaraz, no.
<laughs> Można jechać dalej. Przyszedł do nas piesek. Taki śliczniutki. Ale patrzcie, jakie w ogóle ma powczepiane takie kolce. I to jest normalnie tutaj wszędzie dookoła to ma zaplątane w sierści. I to go przecież kuje.
Sporo powyciągaliśmy, ale nie ma opcji tego całego.
No nie, to by najlepiej było po prostu obciąć nożyczkami. No nie. No. Ojejku.
Za uszami.
To taki śliczny.
Ty lubisz słońce, nie?
No.
Chyba niedużo go tu masz.
<laughs> No, nagrywam cię. Widzisz?
Na YouTubie.
<laughs> Tak.
<laughs> Będziesz pierwszym psem chilijskim, jakiego nagrali.
No. <laughs>
Patrzcie, ile tej sierści powycinaliśmy. Nie da się tego normalnie powyciągać. I w sumie średnio nas to interesuje, czy to się właścicielowi podoba. Skoro sam nie potrafi zadbać o takiego przyjemnego pieska, to my zadbali.
Wróciliśmy do busa. Zrobiliśmy sobie kawę.
Pijemy i chyba jedziemy, chociaż ja mówię do Pawła, że jeszcze bym tam wróciła się wykąpać raz. Ale nie wiem, zobaczymy. I tak wiecie co, rozmawiamy z Pawłem, że w ogóle jak mogło przejść nam przez myśl, żeby może tędy nie jechać, bo no tak jak wam mówiłam, rozważaliśmy dwie opcje, albo jechać właśnie tą drogą, albo 40 w górę na północ Argentyny, ale to byłby błąd na pewno, bo by nas to wszystko ominęło, a tyle jeszcze przed nami, także to była bardzo dobra decyzja, że wybraliśmy tą drogę. No i myślę, że będziemy kończyć na dzisiaj tego vloga. Jeżeli Wam się podobało, to oczywiście zachęcamy Was do subskrypcji, do lajkowania. Dajcie znać, co myślicie. Tak naprawdę to w następnym vlogu pokażemy Wam tą konkretną trasę Austral, popularną tutaj właśnie na południe. Ale dajcie znać, co do tej pory myślicie o tych widokach, bo dla nas to jest naprawdę coś wspaniałego. Także co, widzimy się w kolejnym vlogu. Pa, pa!